PKP Cargo to jest drugi przewoźnik towarowy w Europie, ale niestety jest to kolos na glinianych nogach. Teraz można powiedzieć, trup wypadł z szafy i widzimy, jak bardzo straciła ta spółka, nie przez pół roku nowego rządu, jak próbują nam wmówić związki zawodowe, ale przez 8 lat. To naprawdę są obiektywne dane, można sobie sprawdzić chociażby na notowaniach Giełdy Papierów Wartościowych 2015-2024. Spółka straciła około 90% wartości. Zadłużenie wzrosło do ponad 5 miliardów. Spółka, jak popatrzymy na takie wskaźniki, masa przewożona czy praca przewozowa, a więc ta masa przewożona na konkretnych odcinkach zajmowała 8 lat temu 50-60% rynku. Dzisiaj to jest poniżej 30%, więc sytuacja jest bardzo zła i niestety, jeżeli mówiąc bardzo prostym językiem, nie ma roboty dla takiej załogi 14-tysięcznej w PKP Cargo, nie mówię o reszcie grupy, gdzie zatrudnionych jest 20 tysięcy, to jednym z takich pierwszych zadań jest niestety w ramach szukania oszczędności cięcie kosztów pracy, bo to jest numer jeden, jeżeli idzie o koszty spółki, około 16%. Ja największe uwagi i największe pretensje mam do związków zawodowych, bo dzisiaj się nagle obudziły. Dzisiaj chcą strajkować, dzisiaj robią pikiety, chcą blokować tory. Pytam się, gdzie był przedstawiciel związków zawodowych, który jest w zarządzie Cargo i jest tam za niebagatelną kwotę ponad 40 tysięcy miesięcznie. Gdzie byli przedstawiciele trójka związków zawodowych w Radzie Nadzorczej za przynajmniej 15 tysięcy złotych miesięcznie. Dzisiaj takie krokodyle łzy, które są lane, są naprawdę nieszczerymi. Związki zawodowe, decyzje polityczne, także już ta słynna, chyba wszędzie opisywana decyzja Mateusza Morawieckiego, żeby rzucić kontrakty i zająć się tylko i wyłącznie przewożeniem węgla z naszych portów, plus brak umiejętności zarządzania spółką doprowadziły do takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Niestety te zwolnienia do 30% załogi są koniecznością, ale to nie jest tak, że ten tymczasowy zarząd czerpie jakąś przyjemność z tego, że musi takie ruch personalne dokonywać. Proszę zwrócić uwagę, że mamy porozumienie z Polregio do 300 osób, także maszynistów, bo to jest ten cenny zawód i deficytowy na polskim rynku, przejdzie właśnie do tej spółki. 300 osób przejdzie do Intercity, 300 osób przejdzie do spółki Remtrak, czyli takiej spółki, która zajmuje się taborem. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnie słowo, bo są też przewoźnicy pasażerscy, samorządowi, którzy potrzebują dodatkowych załóg, więc to jak najmniej może być bolesne i bardzo dobrze, że takie działania są podejmowane. Po tej restrukturyzacji kosztów musi oczywiście przyjść pora na odbudowę rynku. Tylko tu jest bardzo ważna uwaga, bo z jednej strony my musimy ratować PKP CARGO jako spółkę, ale musimy też ratować cały rynek, bo kolej towarowa jest cały czas niestety na równi pochyłej, oddaje ten rynek na rzecz przewozów drogowych. Poprzedni rząd nie miał odpowiedzi, co zrobić, żeby ten segment przewozów kolejowych ratować. Ten rząd jest, można powiedzieć, krótko, ale też nie słyszałem żadnych recept. Może przy okazji trudnej sytuacji narodowego przewoźnika usłyszymy także, co zrobić, a recepty przez rynek są podawane, one dotyczą infrastruktury, kosztów dostępu, zwiększonych kosztów dostępu dla przewoźników drogowych, więc co zrobić, żeby kolej towarowa w Polsce zaczęła odzyskiwać swoje miejsce.